Muszę się wjeździć od nowa, bo to jest jednak, myśląc o rajdach przez tyle lat, wydawałoby się, że tego się nie zapomina jak jazdy na nartach. Niby się tak samo jeździ, niby się tak samo wszystko czuje i zna się tor jazdy, ale jak przychodzi co do czego i wsiada się do samochodu rajdowego, szczególnie w tak ekstremalnych warunkach jak dzisiaj, to jest naprawdę bardzo trudno.
80, długi, podwójny 4, prawy przyciąć zać.
W czołówce jest bardzo trudno, a mi jeszcze bardziej trudno, no gdyż jest wszędzie błoto.
7 lewy plus, 160 prostować minus, ustaw, bardzo ciasno.
Przed tym rajdem nie testowałem praktycznie w ogóle, bo tam w Ułężu trochę na pasie startowym i wczorajszy testowy i dzisiaj na hura. To myślę, że z kilometra na kilometr to są rajdy, one nie wybaczają błędów, a najgorzej byłoby skończyć na drugim odcinku i pojechać do domu.
3 lewy minus, nie ciąć, wystaje opona na drogę.
Pod koniec tej jazdy było super, aczkolwiek no, skończyło się awarią. No, zdarza się, no, takie są rajdy. No, trzeba myśleć o przyszłości, a zapomnieć to, co było i to, co się zdarzyło, to jest normalne. W rajdach się jeździ do przodu, więc ja tylko myślę do przodu.
Wujek, bardzo dobrze mi dyktowałeś, rewelacja.
Dziękuję Ci bardzo, wujek, za dobre słowo, naprawdę, kochany.
Dzięki. Naprawdę. Pomogłeś mi? Bardzo.
No, bardzo miło to słyszeć, kochany, naprawdę, Boże jedyny, jak się cieszę.